Cześć, co słychać?
Cześć. Wszystko w porządku.
Hej, nic nowego.
Po staremu, a u ciebie?
Wszystko świetnie, dziękuję.
Dzięki, dobrze was widzieć.
Dziś zapraszam na rynek w Krakowie. Mami, Angela, Javier już tam są. Jak myślicie, co oni robią?
A, słuchają przewodnika.
E, odwiedzają Kraków.
Nie, nie, nie. Oni zwiedzają.
Robią zdjęcia.
Oglądają zabytki.
Bardzo dobrze. A teraz krótkie ćwiczenie. Tu są definicje. Co to jest? Mario, proszę.
Budynek z krzyżem. E, kościół.
Dobrze. Leila?
Tam studiujemy uniwersytet.
Brawo. A teraz spacer po Krakowie. Gdzie to jest? Mario, co to za miejsce?
Wawel.
Planty.
Szkoła Glossa.
Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia.
Super.